Dzień dobry, witajcie dziś Smoleńsk, za którego starałem się dziś Marcin Leonard z Sztorm. Grają tu w dywizjonie, rzut, głównie dychy, parę super okrętów i oczywiście dwie dziewiątki tylko. Smoleńsk, okręt, którego chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, ale jeżeli jest ktoś, kto nie wie, co tu właśnie ogląda, to jest to jeden z najbardziej przegiętych okrętów w grze. W sumie to kiedyś był jeszcze bardziej przegięty, obecnie już czasami no, bywa trochę mniej przegięty, ale ogólnie ta bitwa będzie naprawdę konkretna, polecam obejrzeć całą, bo tu będzie wynik naprawdę kosmiczny, co w sumie jak na Smoleńska, biorąc pod uwagę, że ma tylko trzydzieści dwa tysiące H P, to co po niektórym może być lekkim szokiem, zwłaszcza tutaj mam na myśli graczy początkujących, chociaż jak widzicie sam Smoleńsk to tylko połowa sukcesu, bo tu naprzeciwko mamy też Smoleńska, który właśnie popełnia jeden z większych błędów w swoim życiu, także okręt okrętem, ale jednak potrzebny to jest jeszcze kapitan, który go ogarnie. Niestety tracimy właśnie Shermana, który gdzieś tam w sumie chyba na środku próbował coś działać, ale się nie udało. W każdym razie ja nawet nie zdążyłem rozkręcić się, już mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy, także to mniej więcej właśnie, to jest właśnie mniej więcej potęga Smoleńska i jego możliwości. Okręt, okręt o kosmicznym D P M-ie, dymie i w zasadzie to, to głównie określa ten okręt, potrafi naprawdę w bardzo krótkim czasie zrobić spore ilość obrażeń. Fajnie tutaj stara się wyjąć, wyjąć tego Smoleńska, który się tutaj gdzieś kręci. W ogóle ciekaw jestem, skąd taka decyzja no, tego czerwonego Smoleńska, że tak blisko aż podpłynął i w zasadzie to jest chyba, to jest chyba decyzja w stylu, a popłynę przed siebie i zobaczymy, co się stanie. Jeżeli chodzi o bitwę, no to będzie naprawdę konkretnie, a jeżeli chciałbyś zobaczyć swoją bitwę na kanale, to zapraszam do podsyłania powtórek na kontakt małpa druvik kropka p l, jest też e-mail w opisie, w razie czego. Yy, najlepiej z jakimś tam chociaż podstawowym screenem, żeby było wiadome, czy warto to nagrywać, czy nie, albo chociaż jakimś byle jakim opisem. Tuwa dogoniona. Yy, Kremlin zaraz zejdzie. O właśnie, właśnie się pożegnał bitwą, ale ładny konsek Satsuma. Mm, do tego jeszcze bez spota, bo tutaj w zasadzie ładnie wszystko po tej stronie flanki posprzątane. Bitwa jak na razie układa się tak, że powiem szczerze, że nie spodziewałbym się, że tutaj będzie aż taki wynik, bo w sumie jak na razie to wygląda na bardzo lekką wygraną. Co prawda tam nasz main i Satsuma trochę kuleją, znaczy czytaj, trzy pancki się wycofują, bo w sumie Ragnar tam jest. Nie wiem w sumie dlaczego boją się Ragnara, no ale dobra, no, no trudno, tak sobie postanowili, tego się trzymają. Leci salwa z Satsumy, z tego co widzę, ciekaw jestem, czy zaboli, czy nie. Mogłaby trochę zaboleć, to by nam adrenalinę właśnie puszczał. Otóż to i mamy trochę adrenalinki. Ładnie salwy lecą na stronę Satsumy, stuwa już z lekkim groszem przekroczona. No i trzeba się zacząć przestawiać, bo czerwoni się całkiem stąd wycofali, tam Georgia gdzieś daleko, ale za to fajnie się ustawiają na środku. Dzięki temu, że ten main i Preußen przeszli przez A, to jest ładny potencjał na trochę postrzelanie, wykorzystać wysp w tym momencie i postrzelanie sobie gdzieś tam do nich. Jak dobrze kojarzę, to Satsuma chyba zużyła, zużyła R-kę, więc będzie można, te torpedowanie raczej się nie uda.
I będzie można, będzie można teraz popatrzeć, jak pożar ładnie zasuwa na Satsumie. Myślę, tu polecam właśnie, myślę, że będzie zaraz ustawienie się za wyspą i obijanie tego maina z Afriko. Ja bym tu spróbował A P kami. Szczerze powiedziawszy, main ma trochę tych nadbudówek, więc spokojnie można by spróbować A P kami, chociaż myślę, że tutaj bardziej było liczonko na pożar, co jak najbardziej rozumiem, czemuż by nie. No i dopłynięcie do kapa, tak jest, właśnie zaraz płyniemy w kapa, więc też kap będzie zabezpieczony, bo pomimo tego, że mamy przewagę okrętów i punktową, to pamiętajcie, że w każdej chwili może się to zmienić. No ten main przeciwnika popełnił bardzo duży błąd, wypłynął na środek, nie wiem czego, czego się spodziewał, no ale w każdym razie teraz jest obijany z każdej strony. Satsuma postanowiła uderzyć w wyspę, co ciekawe, no idealnie się te pancki tutaj ustawiają, żeby je tylko paziować i to jeszcze tak paziować, że nic nas nie świeci, bo przeciwnie, przeciwne tutaj krążowniki z tej strony poginęły, te pancki sobie gdzieś tam za tymi wyspami szaleją. Tak naprawdę teraz jedyne, co mogłoby się wydarzyć, to Georgia gdzieś podpływająca trochę bliżej, ona mogłaby nas wyświecić, bo Satsumy Maina nie ma szans, Ragnar tam w ogóle jest gdzieś daleko, Jinan to już całkowicie inna strona mapy. No i Preußen, ciekaw jestem, czy stoi cały czas na, na tym A, czy postanowił coś tam się jednak ruszyć. sto sześćdziesiąt cztery tysiące już zrobione. To jest właśnie cały, cały Smoleńsk. O, jest i Preußen. Widzicie, wywołałem wilka z lasu, pojawił się, więc y, o, to jest takie automatyczne myślenie, jak się gra na Smoleńsku, jeżeli tylko pojawia się coś, co się jeszcze nie pali, to trzeba to podpalić. Tak, to jest, to jest bardzo naturalne na Smoleńsku i bardzo mile widziane. Tak właśnie, tak właśnie się gra na Smoleńsku. Gdy widzisz coś, co się nie pali, trzeba to podpalić. Y, y, czyli to jest klasycznie. Jeżeli coś ma się nie ruszać, a się rusza, no to tretytka, a jeżeli odwrotnie, no to W D czterdzieści. Także to jest podobnie, jak coś się nie pali, to trzeba to podpalić. Jak już ma dwa trzy pożary, to wtedy zmieniamy cel, bo więcej pożarów już nie wrzucimy, więc, <laughs> więc trzeba zacząć szukać, szukać innego celu. No cóż, Satsuma zaraz zejdzie, prawie dwie stówy zrobione, nawet udało się zabezpieczyć drugiego fraga już, więc to jest właśnie, teraz w bitwie się dzieje to, o czym wspomniałem. Kap był sobie wolny, w międzyczasie jak go skapowaliśmy i udało to, w międzyczasie drużyna nam się zaczęła kruszyć i przewaga punktowa też się o wiele bardziej zmniejszyła. Właśnie dlatego pamiętajcie, że kap to jest kap i on wam zawsze te punkty nabija, niezależnie jak bardzo macie przewagę w bitwie czy nie, to jednak jest to obowiązek, że trzeba go gdzieś tam kliknąć i zabezpieczyć. No i sytuacja zaczyna nam się już robić troszkę mało wygodna, bo mamy tutaj wsparcie Wenecji, mamy podwodniaka, w razie czego, który gdzieś tam może poświeci, jak będzie na tyle miły, ale niestety mamy też Georgię oraz Maina, okręty bardzo groźne dla Smoleńska, które w zasadzie wystarczy, że raz kichnął i może być po Smoleńsku, więc no sytuacja, o tutaj pięknie Main sobie już wypluł salwę, więc mamy trochę czasu wolnego, możemy sobie spokojnie go, go poobijać i popalić, o właśnie, i mamy pożar, ładnie wszedł gdzieś tam po wieżach, no i właśnie, o, nadbudóweczki, poprosimy nadbudóweczki. Dywizjon się skończył, został nam w dywizjonie już tylko Smoleń, o, no, co ciekawe, Main oczywiście ugasił pierwszy pożar, bo jak żeby inaczej, więc teraz szkoda, że nie ma spota, bo byłoby, byłoby gorąco. Właśnie to, to, co mówiłem wcześniej, jak się coś nie pali, to trzeba to podpalić. I niestety Main zniknął, bo nasi się tam pochowali też trochę za wyspami.
Co ciekawe, to, to bodajże to jest Ohio, które tam wyspę uderzyło na naszym kapie bazowym, chyba tak. Więc y, kombinacja nabijania dalej obrażeń jest Georgia. Georgia no, jest mega groźna, y, trzeba naprawdę uważać, bo tu w zasadzie może być kwestia jednej salwy, zwłaszcza, zwłaszcza po tym nerfo buffie do pancerza Smoleńska. To jest też ciekawa sytuacja, że żeby znerfić Smoleńska, trzeba było mu dodać trochę pancerza, tak, bo on był tak kartonowy, że wszystko przebijane było na wylot, więc leci teraz, leci teraz gruz na Georgię. Pierwszy pożar fajnie wszedł. Niestety leci to po, leci to po, leci to po wieżach. O, zwiastun tragedii wpadł, jeden z moich ulubionych medali. Leci salwa z Georgii, trzeba wymijać i udało się całą salwę wyminąć, więc jedziemy dalej. Lecą kolejne, kolejne salwy w stronę Georgii. Na szczęście Georgia w sumie, szczęście w nieszczęściu, także ona sobie zaraz zniknie nam ze spota i będziemy mieli, będziemy mieli spokój. Prawie dwie stówy już nabite. Myślę, że ten pożar, który gdzieś tam na Georgii zasuwa, a w zasadzie teraz już nawet dwa pożary, to zaraz nam wbiją dwie stówy. Tak jest, dwie stówy zrobione. No i widzicie, z całkiem niezłej przewagi zrobiła nam się bitwa przegrywana. Nie dość, że punkty nam trochę średnio działają, to jeszcze przeciwnik ma przewagę jednego okrętu. I w zasadzie poza tym, że ten main Ohio, znaczy to Ohio to chyba nie będę komentował, bo mnie się wydaje, że albo to jest bot, albo gość jest na awku, bo on chyba trzeci raz uderzył w tą samą wyspę, z tego co zwróciłem uwagę. Main ucieka całą bitwę, więc no, no nie wiem, nie wiem, pozostawia to po prostu bez komentarza. Torpedy poszły, może main postanowi je wcisnąć, wcisnąć, wciągnąć i tak dalej. Grupa uderzeniowa przy okazji dywizjonu wpadła. Mamy jeszcze dwa dymki, a z tego co widzę, to właśnie main nabrał ochoty, żeby dołączyć do bitwy, więc ciśniemy. Ja tu też waliłbym z apeków, najpierw trochę po dziobie, trochę po rufie, tak żeby wykorzystać saturację. Trochę poprawił, o, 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 to już będzie trochę ładniejsza salwa, takie cztery i pół. No i czekamy na pożarki, pożarki, poprosimy pożarki, bo tutaj maina trzeba spacyfikować, bo main zaraz będzie znowu drukował nowy okręt. Do tego może użyć, znaczy ja nie, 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 nie będę komentował tego, że ten main gasi pierwszy pożar przy jego możliwościach. Gaszenie pierwszego pożaru to jest, yy, nie będę, nie będę, nie będę tego komentował. W międzyczasie wpadł duży kaliber, więc mamy trzecie oznaczenie. No i cóż, zgasił pożar, no to co? Kontynuujemy zabawę w kolejne palenie, no sam się prosi, więc czemuż by tego nie wykorzystać, prawda? I tak oto właśnie mamy pożar kolejny i zaraz zarzucimy sobie jeszcze jeden zapewne, potem jeszcze jeden, jeszcze raz i tak się kółko będzie kręcić. Właśnie odpalił swoją super moc, czyli zmniejszył sobie obrażenia z pożarów, no ale za to wrzucamy mu kolejny pożar i ja w tym momencie tym bardziej przyłączyłbym się na apeki, tak żeby go jeszcze bardziej dobić, a tu ładnie pod tym kątem ładnie by nadbudówki te apeki wchodziły. dwieście pięćdziesiąt tysięcy już zrobione, więc ładnie nam się klika, ale spokojnie, to jeszcze nie jest koniec bitwy. Ta bitwa, można powiedzieć, że wchodzi właśnie w ten najlepszy etap. Frag numer trzy zrobiony, main sprzątnięty, pokonany, niestety na własne życzenie, no ale skoro się pozwolił sprzątnąć, no to się No to żeśmy go sprzątnęli. cztery do czterech, czytaj okręty, lekka przewaga punktowa przeciwników, ale dzięki temu, że nasz podwodniaczek bierze C, to jest szansa zaraz tą, pod-, tą przewagę zniwelować. Mamy Georgię ładnie świeconą przez podwodniaka, więc gdzieś tam cały czas te salwy w stronę Georgii latają. Kolejny pożar, już szesnasty pożar w tej bitwie. E, tak, szesnasty pożar. Nie, nie, nie mylicie się, szesnasty pożar. To jest właśnie, to jest właśnie Smoleńsk. Jak mu się pozwoli, to można. Prawie, prawie dziewięćset trafień, tak swoją drogą. Niestety nasze Ohio, które tak pięknie pilnowało B, że aż właśnie zakończyło, zakończyło swój udział w bitwie. I no i mamy, no i mamy niestety stratę okrętów i Georgia pięknie ucieka przed najprawdopodobniej trochę podwodniakiem, trochę Smoleniem. Zgasiło pożar, więc trzeba będzie go tam gdzieś oczywiście podpalić, żeby mu nie było zbyt chłodno. Kap wzięty, więc punkty nam trochę popunktują. Niestety tracimy B, co to w sumie to już całkiem konkretną przewagę czerwonych może być, może być przez to niezły, niezły problem, ale spokojnie, co się odwlecze, to i tak dalej, i tak dalej. Main postanowił zrzucić bomby głębinowe, nie wiadomo na co to komu i po co, nie wiem na co liczył, no ale skoro już puścił, no to, no to puścił. E, teraz tak, fajnie by było dogonić tą Georgię, ją spacyfikować, tylko że chwilę się zejdzie, zanim się spacyfikuje, bo już ładnie saturacja zadziałała, trochę tam pewnie naprawek. Jestem, czy Georgia ma jeszcze naprawkę, czy już wszystkie, czy już wszystkie zużyte. No, ale tak, mamy co... Jejku, ten main jest prawie cały. Gość całą bitwę ucieka i w czternastej minucie bitwy jest prawie na fullu. Yy... <laughs> Dobre, dobre. Ale przyznam się, poprawił mi trochę humorek. Okej. Okay. Zobaczymy, co wykombinuje nasz podwodniak. Pewnie popłynie jakoś środkiem. Mam nadzieję, że jakoś to bardzo, za bardzo nie nabije się na Ragnara, bo to będzie, będzie pozamiatane. Niestety tutaj dobrym pomysłem w sumie byłoby się ustawić na środek i za, za pomocą tego maina wyciągnięcie ich. Tylko biorąc pod uwagę, jak ten main się porusza, to raczej chyba nie ma co liczyć na jakąś jego super wsparcie. Ech, więc trzeba coś wykombinować. Podwodniak idzie pod wodę. My liczy, trochę liczyłem na spota od podwodniaka, bo tutaj tak naprawdę gdyby Ragnar popłynął przez środek, wystarczy chwilowy spot, jedna salwa gdzieś tam z przeciwnego maina Preussena, tudzież Georgii i jest już po bitwie, a jest prawie trzysta tysięcy, więc fajnie byłoby jeszcze trochę, trochę w tej bitwie popracować, bo potencjał jest. Jest jeszcze trochę tych hapeków. Mamy Preussena, zobaczymy, czy będzie dym. Tak jest, idzie, idzie cała wstecz, będzie dym. Pytanie tylko, że w sumie main wychodzi, jest dobrze. Main wyszedł w końcu za wyspy, więc nawet jeżeli staniemy w dymie, to będzie cały czas światło na tego Preussena. Na szczęście, więc właśnie zaczynamy procedurę, co niech się nie pali, to trzeba to podpalić. Podwodniaczek gdzieś tam się cały czas przemieszcza. Ciekaw jestem, czy będzie próbował płynąć do, do tego A i je wciągnąć, czy raczej będzie tu kombinował walkę, nie? Ale cóż, oczywiście salwa poszła, więc pożar numer osiemnaście zrobiony. Lecą kolejne salwy w Preussena. Ciekaw jestem, gdzie... A, przepraszam, tam był Jinan po drugiej stronie, więc pomyliło mi się.
Ciekaw jestem, gdzie ich Jinan popłynął. Pewnie, pewnie popłynął do D, bo to jest właśnie sytuacja, gdzie te punkty to jest najważniejszy moment. R K na Preussenie, więc tym bardziej teraz zrobiło się ciepło, ładnie płynie, nic tylko brać, brać, jeszcze raz brać. Preussen w zasadzie, w zasadzie w tym momencie już może się pożegnać z bitwą, bo tutaj zaraz pewnie jeszcze dojdą jakieś pożary i ładnie te, no ładnie te hajki go tam punktują. Co ciekawe, spotkanie Georgii z podwodniakiem. Ciekaw jestem, kto to wyjdzie, kto tu wyjdzie z, kto tu wyjdzie wygraną. Pytanie, czy najpierw Georgia, czy podwodniak? Czyli czy podwodniak postanowi, postanowi, no chyba wyszedł trochę nad wodę i cyk, numer czwarty. I teraz pytanie, o, podwodniak był zaświecony, bo leciała w niego salwa, jest Ragnar się pojawił na chwilę. I teraz pytanie, czy uda się zrobić Krakena? Wiadomo, cztery fragi, rzut, rzut do Krakena, można by się poszczycić. Zrobić sobie, tak, Jinan jest na D, tak jak obstawiałem, została nam Georgia oraz Ragnar. Main oczywiście już jest tam mocno poobijany, więc sytuacja robi się trochę niepewna, bo do tej pory jak widziałem, widać było maina, który trochę tych hapeków miał, no to jeszcze to w miarę fajnie wyglądało. Teraz jest sytuacja taka, że jeszcze nam się dymy skończyły, więc już bezpiecznie z dymku sobie nie postrzelamy. Trzeba tak kombinować, żeby zrobić tą Georgię, bo punkty w tym momencie wyglądają bardzo źle. Jinan bierze D, więc jest okropnie źle i nawet taki rym mi ładny wyszedł, tak swoją drogą. Na szczęście Georgia pięknie próbuje przypływać wyspę, więc w zasadzie może sobie strzelać tylko z jednej wieży, fajnie to wykorzystać teraz można. Chociaż dalej ta jedna wieża jest mocno dla nas groźna. Jinan na chwilę wyświecony i gdzieś tam właśnie salwę chyba Jinana też w międzyczasie, tak jest, poleciały salwy Jinana, bo uszkodził nam torpedy, więc obijanie, obijanie Georgii, mamy ponad trzysta koła już zrobione. Main gdzieś tam powolutku, powolutku zmierza w stronę, w stronę tej Georgii i leci kolejna salwa, na szczęście gdzieś tam to trafiło w rufę i przebicia na wylot mamy. Tutaj niezły fokus na nasz Smoleńsk, poszła naprawka i pytanie, czy ten Jinan, co tam wykombinuje ten Jinan? Raczej nie zmieści torped tutaj między, między tymi wyspami. O, torpeda w Georgii przeszła i nawet druga, mamy Kraken, podpalacz, skoordynowany atak, ładne torpedowanie. No w sumie ta Georgia tam zepchnęła się w wyspę i w niej została. Bardzo przytomne przyłączenie się na apeki. Jinan pełną burtą. Nie jestem, czy wejdzie jakaś cyta, jest cyta raz, cyta dwa, będzie cyta trzy, cyta sześć i, i, i... I jeszcze, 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 jeszcze. Trzeba uważać na te, na torpedy. Jest, dziewięć cytadel łącznie. Jinan spacyfikowany, został nam Ragnar. No, trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące zrobione. Ładnie ogarnięte, mimo tego, że bitwa zapowiadała się na mocno przegraną. Zachowane, zachowany spokój. No elegancko. Ciekaw jestem, czy ten Jinan nie miał torped, czy zapomniał je puścić, bo w sumie gdyby je tu puścił w ten przesmyk, to najprawdopodobniej byłoby już po naszym dzisiejszym bohaterze i byłoby już po bitwie, co mogłoby się skończyć też takim małym ryzykiem, chociaż main jest w A, my tu zaraz ewentualnie D. Ładnie podwodniak płynie do B, więc pomimo tego, że Jinan by puściłby tu torpedy i ewentualnie pozbył się naszego Smoleńska, to no to mogło, to i tak jest spora szansa na wygraną. No chyba, żeby Ragnar poradził sobie z mainem, co nie wydaje się wcale takie niemożliwe. W każdym razie, yy, cóż, przejdziemy sobie zaraz do podsumowania. No jak widzicie, bitwa jest pod kontrolą, Ragnar jest daleko, więc nie będę już tego przedłużał. Bitwa i tak wyszła całkiem, całkiem długaśna i konkretna. Zaraz kap wciągnięty, nasz podwodniak bierze, bierze B i w sumie tego podwodniaka też warto byłoby pochwalić, bo gość gra bardzo mm, przytomnie. Fajnie tutaj współpraca z kapem i spotem była, więc może nie będę już przedłużał, przejdźmy sobie do tego podsumowania. A podsumowanie prezentuje się następująco: trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące zrobione, tysiąc dwieście dwadzieścia jeden trafień, dwie torpedy, sześć fragów, dwadzieścia jeden podpaleń, dziewięć cytadel, siedem obron, zajęcie razy dwa, pomoc w zajęciu, trochę wykrycia, cała basa medali, wynik drużynowy to trzy i pół tysiąca ponad bazowego, no widać było, że podwodniaczek coś tam, coś tam jednak ogarniał, też prawie trzy koła bazowego zrobione. Jeżeli chodzi o raport szczegółowy, dwieście trzydzieści pięć z obeków, dwanaście z torped, trzydzieści pięć z pepeków i sto osiem z pożarów i nawet tam pół miliona wytankowane. Więc cóż, głównie Georgia, Maine, Satsuma, Preußen, Smoleńsk, trochę Jinana. Ten Jinan pięknie, no cóż, jeżeli przeciwnik popełnia błąd i to trzeba to wykorzystać, no nie? Granie na buście sto sześćdziesiąt procent, więc wyszło tutaj prawie dwa miliony na czysto, więc bitwa naprawdę, naprawdę konkretna. Dzięki pięknie za podesłanie bitewki. Teraz wjeżdża oczywiście jeszcze kapitan oraz moduły. Gdzieś tam wjechało, na czym grał dzisiejszy bohater, czyli Marcin Jolo. Dzięki za podesłanie. Marcin sam się przyznał, że nie obejrzał z tej serii, czyli serii Battle Records, czyli waszych bitew, ani jednego materiału, więc yy, tak, mimo wszystko postanowiłem nie, nie zachowywać się złośliwie i nagrać jego bitwę. Dziękuję pięknie za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam na inne i trzymajcie się, hejo, do następnego, pa!